Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Edgefield na obłędzie. Jest dzisiaj ze mną kolega, którego poznałem w Phasmophobii, to Teksu.
Cześć! Tak, ja muszę <laughs> przejść na chwilę na Z W, mama wróciła.
Kolega ma Z W. Jak słyszeliście, to mama wróciła. Ale no nic. Yy, wyzwanie będzie jutro. Tygodniowe. Tak więc poczekamy teraz na kolegę i zaraz zaczniemy. Muzę puścimy. A na razie co? Kurwa. Dobra, zaczynamy. Dobra, dawaj.
Nie, nie, nie przedstawiam za bardzo.
Co?
Nie przedstawiam mnie za bardzo, powiedz tylko, że, jest, że jesteś z kolegą, bla, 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 czy coś masz.
No już powiedziałem.
A, już miałeś?
Się nagry...
Dobra.
Dobra, daj ready. I lecimy.
Spokojnie, człowieku, ja to wszystko będę mógł wyciąć. Więc się nie martw.
Do... No to to będziesz musiał wyciąć. Walter Brooks.
Tak!
Gdzie kolega ma...
Hmm. Dobra, możemy.
Kolega ma problemy rodzinne. No nic. Pozytywki nie ma.
Jaki jest na obłędzie gramy?
Ta. Obłęd. Idź zobacz, czy są korki w piwnicy. Są w piwnicy. Poszukamy prze- przeklętego przedmiotu. No została laleczka, pentagram.
Okej.
Okej, a pentagram jest czy nie ma?
Nie widziałem.
Zapaliłem na górze światło. Na korytarzu.
Już.
I mamy laleczkę. Nie mamy laleczki. A nie, bo to kurde obłęd jest, zapomniałem. Sam zapomniałem, że to obłęd.
Dobra. Masz termometr?
No mam. Gdzie ty jesteś?
U góry. Kości szukam u, u góry. O, jest. Sprawdź tu w tych pokojach temperaturę.
Nie chodziłem cały czas i nie ma na razie nic ciekawego. Teraz po dwadzieścia, osiemnaście.
Ciekawe.
Na korytarzu jest chyba.
Kurwa.
Dostałem jumpscare'a. Chodź do mnie szybko, myślę, że hunt jest.
I M F pięć.
On gdzieś tutaj był. Dostałem mi jumpscare'a dostałem. Drzwi, a i drzwi mi zamknął główne jakby coś.
No bo event był.
Boże, myślałem, że hunt to jest. A go nie widziałem w ogóle.
I event pięć jest. I M F pięć.
Dobra.
No.
Ale, ale jest siedemnaście, jest siedemnaście stopni.
Czyli nie może być Goryo, nie może być Obake. A resztę to trzeba sprawdzić. Już jedno zadanie.
A bo to właśnie jest jeden dowód, co nie?
No. Ewentualnie jeszcze orby zobaczy.
Kurde.
Chociaż też nie może być mimik nawet, więc... Dobra, czekaj, co weźmiesz? Raiju jest, Myling. Mnie ciekawi to, że on je, jest na dole i na górze były zapalo-, na górze było zapalone światło.
Mam Wraith jeszcze, stój. No to może do Twinsy.
No, sprawdzimy to. Dobra. Trzeba pokój znaleźć, tak. To był I M F pięć, więc obstawiam, że to gdzieś tutaj może.
No dam tutaj na razie.
Sprawdź temperaturę.
dwadzieścia jeden.
A tu na korytarzu?
dziewiętnaście.
Może garaż?
Tu jest dwadzieścia jeden. W garażu nie byłem na pewno. siedem.
No to on jest tu.
Dobra, szedł. Chyba od, od tego update'u, co był, jest coś takiego, że jak jesteś w pokoju ducha, to Shade nie może zgasić ci świeczki.
Masz kadzidło?
Nie.
Dobra. A gdzie go można było zlupować?
Yy, wszedł w sól.
Chyba nigdzie tutaj.
Yy, na wokół, wokół kanapy.
Dobra.
Dobra, aparat. Dobra, siedź tu.
Wyszedł z pokoju.
Jak zgasi świeczkę, to mi powiedz.
On wyszedł z pokoju jakby coś.
Dobra. Mm. Spirita to po kadzidle zobaczymy, nie? Dobra, bo przynoszę rzeczy tutaj.
Dobra. Ale się pośpiesz, bo ja tu nie chcę być sam.
Ej, czego się boisz? Masz tam krucyfiksa.
A on coś nie lubi tych świeczek.
Co nie gasi? Nadal.
Jest teraz osiem stopni. Ej, to też jest osiem stopni. Ja on jest tutaj. Tu jest dwadzieścia jeden, czekaj. Nie. dwadzieścia. Hmm.
Yy. Żebym cię świeczki nie zgasił? Możliwy shade? A wyjdźmy. Z pokoju.
Yy, chciałbym podkreślić, że mamy już poniżej dwudziestu pięciu procent psychy.
No dobrze. To ja, ja raczej nie, nie, nie jemy chyba tabletek, to nie?
Nie. Nadal tych świeczek nie zgasił. Czemu? Ej, on tutaj jest. Tu słyszałem.
Czekaj. jedenaście. dwadzieścia.
A tam? Dalej?
dwadzieścia jeden. dwadzieścia. dziewięć.
Okej. Okej. On jest w kuchni.
Czek.
Chyba nie Raiju, ale to jeszcze zobaczymy.
No tu też jest, ale tu jest jedenaście. I tam jest, tam jest, tu jest, tu jest też jest tak osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, już się ogrzewa.
Co on jest w dwóch miejscach. Dobra, zostaniemy na jeszcze jednego hunta. Jinn to mi się nie wydaje, że jest. Chociaż nadal korków nie zgasił, ale... Zostawimy tu wszystkie sensory. Czujniki ruchu.
Drzwi ruszył.
Słyszałem właśnie.
Któreś.
To od korytarza.
dziewięć, czternaście, trzynaście. Ciul wie, gdzie on jest. Tu jest dwadzieścia jeden. Tu jest czternaście. On jest raczej teraz w kuchni. Chyba. Naprawdę nie wiadomo.
Możesz normalnie zrobić labirynt laserów, normalnie tor przeszkód. <laughs>
Yy, kurde, nie liczyłem czasu od smudge'a. Zapomniałem.
Trzy, a do czego czas?
On...
E, na korytarzu tupnął. Na korytarzu jest.
Ja pierdolę.
Znaczy... Łazi mniej więcej na tym korytarzu, o, tak bardziej powiedzieć.
No tam chodzi, tutaj chodzi.
<laughs>
Świeczek to w ogóle nie chcę gasić. Znaczy zgasił podczas hunta, ale tak. O, tak o, żeby zgasić to... O, kurwa, tam w stół wszedł.
No faktycznie ty. Czekaj, jak ten błąd co błądził, który to był ten duch? No ja go tutaj robimy go. Co to jest kadzidło? E,
To nie jest raczej Raiju. Ej, on przyspieszył, czy mi się zdawało?
no może trochę.
Ej, po huncie nie mam już kadzideł.
No. A nie, mamy jeszcze jedno.
To nie jest... Jezu.
Może do jednak.
Maj... Mining to raczej nie. Bo się tak dziwnie, że on pod, które pod, do kuchni, do garażu.
Na korytarz.
Jinn to raczej nie. Kurde, stoper włączyłem. Trochę późno. Ale... Dobra, chodźmy.
Ale mamy jeszcze na kadzidło. Weź ty lepiej.
Chodźmy tam.
Ja mam kadzidło. Ja to jest od ciebie dumny. Wow.
Kurwa. Wkurwia mnie to.
Możemy teoretycznie spróbować wyłączyć.
Piłką rzucił. Z góry chyba. To mogą być twinsy. Tylko że on był drugi raz tak chyba samowolny chyba. Więc jak teraz będzie szybszy, to będzie wiadomo, a jak nie, no to...
Jak coś to wiesz, żeby spierdzielamy też na górę, co nie?
No.
I możemy go zlupować tak dwa razy, sobie dwa okrążenia i ten.
Zgasił tu świeczkę.
Zmyślał się ten.
A nie, to wygasła mo- może.
A sama, sama, no.
Okej, to nie jest na pewno spirit.
Dobra, i jest hunt.
On znowu jest taki jakby normalny. I to nie jest oni.
Tańczymy rabada, rabada, rabada. Już jest koniec.
Dobra. To nie jest oni, to nie jest też spirit. Bo za szybko stąd.
Ja bym stawiał na to The Twinsy.
Ewentualnie Shade. Tych świeczek niby nie chciał gasić.
Ale to jest pewne, że, że tak się, a to jest pewne, że jest taka ten, że tak to zrobili, czy nie?
Tak, tak, tak było, że jak jesteś w jego pokoju, to że nie zgasi świeczki. A on jakby chodził, jakby chciał huntować z jego miejsca, jak Shade. A on znowu miał jakby normalne tempo, więc ja nie obstawiam, że to były Twinsy. Tak mi się zdaje, że to były normalne tempo cały czas. Ja bym jechał z Shade'em po prostu.
No dobra, to chyba idziemy.
Trzy zadania, więc... No i Shade'ik.
A, a jednak.
No.
No dobra.
Świeczek nie chciał gasić, uciekał z pokoju, kiedy my w nim byliśmy, więc...
Hmm.
No. Dobra, dziękuję wam za oglądanie.
Ej, dawaj może szkołę na obłędzie.
Do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Z góry dziękuję.
To będzie to.